Tak fatalnie jeszcze w Mieszku Gniezno bardzo dawno nie było. Z zapowiadanej walki o awans do trzeciej ligi raczej nic już nie będzie. Wszystko przynajmniej na to wskazuje po kolejnej porażce na własnym obiekcie 1-3 z zespołem Victorii Września. Był to też kolejny mecz, który ze względu na karę trener Mieszka Przemysław Urbaniak oglądał zza płotu. A co do spotkania, to cóż, początek niezły i gol Adama Koniecznego. Niestety z prowadzenia gnieźnianie cieszyli się zaledwie 2 minuty. Goście wyrównali, potem dołożyli jeszcze 2 gole i całe szczęście, że 2, bo mogło być ich więcej. Na dodatek sędzia dwóch zawodników Mieszka obdarował czerwonymi kartkami. Najpierw pod koniec pierwszej połowy boisko opuścił po drugiej żółtej kartce Ławniczak, a w 54. minucie strzelec gola Adam Konieczny. Ta przegrana umocniła zespół Mieszka na ostatnim miejscu w tabeli ligowej. Kolejny mecz najprawdopodobniej tej sytuacji nie poprawi. W najbliższy weekend podopieczni trenera Przemysława Urbaniaka udadzą się do Pobiedzisk i będą podejmowani przez lidera miejscowy Huragan. Ale jak to mówił klasyk, trener Kazimierz Górski, piłka jest okrągła, a bramki są dwie. Jest więc cień nadziei.